I czuję dumę, kiedy busem jadę przez Warszawską. Jest napisane, że przez najstarsze miasto. Piona chłopaki za wspieranie tej
Ja jestem lokalną patriotką, ponieważ wspieram lokalną drużynę piłki nożnej i chodzę na mecze Kaliskiego Klubu Sportowego.
Ja jestem patriotką, ponieważ wspieram kaliski wolontariat.
Zapytaliśmy mieszkańców Kalisza, czy również są lokalnymi patriotami.
Cześć, mogę Ci zadać dwa krótkie pytanka?
Cześć, proszę bardzo.
Czy czujesz się lokalnym patriotą?
Czuję się.
A dlaczego? Powiedz coś o tym.
No, kocham to miasto za historię. Czuję się patriotą, jestem dumny z tego, że jestem kaliszaninem.
Historia nie kłamie, byliśmy pierwsi na tych ziemiach. To najstarsze polskie miasto, które wciąż nas pożera. Znam zapach betonu i klimat tych miejscówek gram.
Jestem lokalną patriotką, ponieważ nasze miasto jest bardzo ładne, ma bardzo ciekawą historię i mieszkają tu fantastyczni ludzie.
No, jestem lokalnym patriotą, dlatego że tu się urodziłem, od dziecka mieszkam cały czas i wszystko, co się wiąże z tym miastem, to mnie interesuje.
Chodzi o patriotyzm, to ja jestem ogólną patriotką, jeśli chodzi o kraj, a do Kalisza czuję sentyment, ponieważ krótko mieszkam w Kaliszu, a przeprowadziłam się z Poznania i w tej chwili bardzo dobrze się czuję w Kaliszu. Poza tym spotykam miłych, sympatycznych ludzi i odwzajemniam się też tym. I proszę pani, i nie zamieniłabym się w tej chwili na żadne inne miasto.
Kalisz jest moim miastem i zawsze będę popierał to, co jest związane z Kaliszem.
Reprezentuję Kalisz, tu się urodziłem i tu będę pogrzebany. Mówię głośno, skąd jestem, niech usłyszą to w oddali. Ja nie walę reszty świata, kiedy świat sam się wali. 6, 2.
Uważam siebie za lokalnego patriotę, ponieważ zdecydowałam się wrócić do swojego rodzinnego miasta po studiach, mimo tego, że byłam w większym, bardziej atrakcyjnym miejscu. No to jednak wspieram tutaj swoje małe miasto i widzę w nim potencjał.
Jak widać, kaliszanie są patriotami w swojej okolicy. Myślimy, że możemy być z nich dumni.
A czy ty jesteś lokalnym patriotą?